Ludzie, opanujcie się. Chcesz się jeden z drugim zabić, to proszę, tylko mnie w to nie mieszaj. Z mostu się rzuć. Choć to też nie uprzejmie, bo ktoś to będzie musiał posprzątać. Wyprzedzanie w mieście nie działa. Po prostu to nic nie daje, to nie ma absolutnie sensu. Naprawdę. Oczywiście nie łap mnie za słówka, nie mówię o wyprzedzaniu traktora. Jak ktoś chce zmienić pas, to nie dodawaj gazu swojej zawziętości. Popatrz, czy nie wyprzedzasz go na przejściu dla pieszych. Można było wrócić, nie przyspieszyć. O nie, będę parę metrów z przodu. Ja przecież wiem lepiej, ile tu jest bezpiecznie. Łuk? Podwójna? Przecież to nigdy nikt nie jeździ. A tu lamus się wlecze. Jedź, jedź. A tutaj takie pytanie. Kupiłbyś dziecku kłada? Kup. Po co ci dziecko? Ja tymczasem skręcam. Do następnego.